Z okazji 107. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego pragniemy przybliżyć Wam sylwetki kilku powstańców. Augustyniak Walenty urodził się w 1893 roku, zmarł 9 maja 1986 roku w Krzesinach, miał 93 lata. Rodzice Franciszek i Wiktoria z domu Michalak. Udział w walkach. Pierwsza wojna światowa. Był ranny w klatkę piersiową pod Szczypiornem 2 bądź 3 sierpnia 1917 roku. Miał wtedy 24 lata. Powstanie Wielkopolskie. 1919 rok. Miał wtedy 26 lat. Pochowany jest na cmentarzu przykościelnym w Poznaniu na Spławiach. Banaszak Franciszek, urodzony w 1899 roku, zmarł 7 lutego 1967 roku w Krzyżownikach w wieku 68 lat. Rodzice Wawrzyn i Konstancja z domu Lewandowska. Brał udział w I wojnie światowej i tego samego roku w Powstaniu Wielkopolskim. Pochowany jest na cmentarzu parafialnym w Tulcach, na sektorze D6, rząd 9, grób 23. Bartkowiak Wojciech, urodzony w 1895 roku, jego data śmierci jest nieznana, zaginął w 1918 roku w wieku 23 lat. Rodzice Piotr i Antonina z domu Maciejewska. Brał udział w Powstaniu Wielkopolskim tego samego roku, w którym zaginął. Pochówek jest oczywiście nieznany. Bartkowski Marcin, urodzony w 1900 roku, zmarł 20 czerwca 1955 roku w Środzie Wielkopolskiej. Rodzice Stanisław i Katarzyna z domu Dłubała. Brał udział w Powstaniu Wielkopolskim w 1919 roku w wieku 19 lat. Brał również udział w wojnie polsko-bolszewickiej w 1920 roku, miał wtedy 20 lat. Pochowany jest w kwaterze Powstańców Wielkopolskich na cmentarzu w Środzie Wielkopolskiej. Bębnista Leon, urodzony w 1896 roku, jego data śmierci jest nieznana, zaginął w 1918 roku w wieku 22 lat. Rodzice Wincenty i Brygida z domu Nabożna. Brał udział w Powstaniu Wielkopolskim tego samego roku, w którym zaginął. Pochówek jest oczywiście nieznany. Białkowski Marcin, urodzony w 1889 roku, zmarł 19 stycznia 1942 roku w wieku 53 lat. Rodzice Walenty i Zofia z domu Lewicka. Brał udział w Powstaniu Wielkopolskim w 1918 roku w wieku 29 lat. Losy. Został zamordowany przez Niemców w więzieniu przy ulicy Młyńskiej w Poznaniu. Pochówek jest nieznany.
Białkowski Władysław, brat Białkowskiego Marcina, urodzony w 1893 roku. Jego data śmierci jest nieznana, zaginął w 1918 roku w wieku 25 lat. Brał udział w Powstaniu Wielkopolskim tego samego roku, w którym zaginął. Pochówek jest nieznany. Brzozowski Jan, urodzony w 1892 roku. Jego data śmierci jest dokładnie nieznana. Najprawdopodobniej zmarł po 1959 roku. W takim razie musiał mieć 67 lat. Rodzice Marcin i Maria z domu Dudlik. Brał udział w walkach takich jak Pierwsza wojna światowa 1914 rok w wieku 22 lat. Powstanie Wielkopolskie 1919 rok w wieku 27 lat. Wojna polsko-bolszewicka rok później w wieku 28 lat oraz druga wojna światowa 1939 rok 47 lat. Jak wcześniej powiedziałem, data śmierci jest nieznana. Miejsce zgonu oraz pochówek również. Filmik jest oparty na źródłach i książce pani Haliny Kowalewskiej pod tytułem Powstańcy Wielkopolscy Ziemi Kleszczewskiej. Dziękujemy pani Halinie Kowalewskiej za udostępnienie materiałów.